To właśnie są kosmiczne pierogi ultra hiper, a jeszcze muszę złapać ten. Tutaj jest taka wielka bryła, której nie widać oczywiście, więc możecie zobaczyć sobie, jak się robi perfekcyjne pierożki. O, właśnie, pokazuje mi ta osoba, ten niewidek. O, czy to, nie, dobra. Może być tak. O, tutaj! Tutaj ogólnie to nie jest bryła, to jest sterta tych ten, ale w ogóle nie mam cienia, więc zaraz będzie epic face. Hehe, nob. O, nob! No to ja zrobiłem na takich zajęciach, więc jestem proinformatycznym koksem, więc hejty lecą, więc dzięki wielkie. Zaraz to będę miał 1000 miliardów subów, chociaż ani jednego nie mam. Baranek firmy Obsram. Osram.p.
Koniec materiału na nuby, wy nuby, nuby, tak, nuby.